Witajcie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać przez ten wiatr. Zobaczcie, śmieci. Tutaj takie rzeczy, fanty. Któregoś razu zamierzam tu podjechać i posprzątać to wszystko. Nie jest tego dużo, ale no jednak sam fakt, że te śmieci są, no trzeba je posprzątać, no. Nie pozwolę, żeby to tak wyglądało. Włączę się wkrótce. I mamy pierwszą aluminiową puszeczkę. No i zbieramy. A to są dość świeże tematy. Muszę was przeprosić, ale dzisiaj jest naprawdę wietrzna pogoda. Także jeżeli będzie mnie słabiej słychać, to wybaczcie. Ale to przez wiatr. Słuchajcie, wieje niesamowicie. Aż mi ciężko jechać rowerem, także idę sobie z rowerem na pieszo. Okropizna. No i słuchajcie, bierzemy to. Kolejna pucha. Kolejne 5 groszy. No i są kolejne dwie. Słuchajcie, jest 7 stopni temperatury, ale wiatr jest tak niesamowity, że mi jest bardzo ciężko w ogóle jechać rowerem. Dobra. To już koniec tego odcinka. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Dużo zdrowia przede wszystkim. Na razie.